Cześć moje drogie, witajcie. Dzisiaj będzie filmik z rotacją kosmetyczną. Dzisiaj będę wymieniać oto właśnie te kosmetyki tutaj. Na najbliższe tygodnie w moich szufladach będę szukać coś innego. Już mam jakiś tam plan. Nie mam zbyt dużo nowych kosmetyków, więc nie będzie dzisiaj testowania zbyt dużo, ale moja objętość dzisiaj jest naprawdę powalająca. Spałam w związanych włosach w nocy, bo spałam z synem. I po prostu on zawsze musi się jakoś tak przytulić, położyć i targa mnie na te włosy w nocy i, i po prostu popatrzcie. Normalnie objętość jak z reklamy po e, suplementach, po tygodniu, takie po prostu puf, wielkie. Co mamy fajnego dzisiaj do pokazania? Mam sporo fajnych kosmetyków, fajnych takich, um, jeśli ktoś lubi taki makijaż zbliżony do takiego podstawowego, lekko upiększającego, y, niezbyt mocno kryjącego, także można coś tutaj znaleźć fajnego. Niektóre z tych kosmetyków są nadal w sprzedaży, a niektóre już niestety są wycofane, bo mają trochę lat. Mam też kilka bestsellerów yy, światowych, można powiedzieć. No i naszych krajowych również. Także zaczniemy może od marki N A M. Mam tutaj bazę pod okolice oczu, czyli tutaj w to miejsce. Bardzo fajny kosmetyk. Moim zdaniem wypełnił taką niszę w, na półkach sklepowych, bo takich kosmetyków zbyt dużo nie ma, a może być ratunkiem dla niektórych osób, które potrzebują mocniejszego krycia, lubią kosmetyki, które zastygają, ale niestety konsekwencja częstego używania takich kosmetyków jest taka, że okolica pod okiem jest przesuszona, pojawia się struktura widoczna, pojawia się taki oddzielony placek od reszty twarzy, taki przesuszony dość mocno. No myślę, że ten kosmetyk ma predyspozycję do tego, aby powiedzieć, że jest naprawdę skuteczny, jeśli chodzi o nawilżenie i trochę wpływa na, na to, jak wygląda makijaż w późniejszych godzinach. U mnie akurat nic z tej negatywnej strony się nie dzieje, czyli nie rozpuszcza korektora, nie robią się słoneczka, nie robi się taka ciapa pod okiem, że ją można łatwo palcem ściągnąć, czyli, te, czyli trwałość kuleje. Nie, nic z tych rzeczy nie ma. Jak najbardziej się sprawdza pod, pod kątem nawilżenia, ale i też bardzo dobrze te kosmetyki, które nakładam na to miejsce, utrzymują się, rozprowadzają się, także tutaj wszystko jest ok. Kolejny kosmetyk to będzie podkład z Wet n Wild, bardzo dobry moim zdaniem dla osób, które mają dość suchą skórę.
Mają widoczne um, jakieś tam już linie na twarzy, jakieś załamania, mają widoczną strukturę, mają rozszerzone pory, ale nie potrzebują mocnego krycia, nie lubią gęstych, ciężkich podkładów, lubią coś właśnie, co daje taki bardzo naturalny efekt i zbliżony do tak zwanej drugiej skóry. Moim zdaniem jeden z fajniejszych, bardzo łatwy w aplikacji, daje taki naprawdę lekkie krycie, taki dość świeży makijaż przez długie godziny. Bronzer z Wibo, to był nasz no taki hitowy kosmetyk przez no, długi czas i jest ku temu powód, ponieważ kolor jest fantastyczny, formuła jest świetna, bardzo ładnie się aplikuje na, na buźkę, bardzo ładnie się rozciera, można go stopniować, nie ma dużo rdzawego tonu, takiej, takiego ciepła w sobie, także do takiego lekkiego konturowania z niektórymi tonacjami absolutnie się nadaje. Niestety bardzo mocno się pyli, jeśli używasz pędzli z włosia naturalnego, który łapie bardzo szybko i dużo produktu, no to tu akurat osyp może być bardzo duży i to jest kosmetyk o takiej zdecydowanie lepszej pigmentacji. E, fajny, fajny, naprawdę bardzo go lubię. Mam tutaj z Diora róż, taki brązo-róż, bardzo fajny kosmetyk, no to już jest taki na pograniczu właśnie z różem. No dla niektórych może to być już nawet bronzer. Jeśli ktoś ma bardzo ciepłą tonację, naprawdę bardzo fajny kosmetyk i zdecydowanie inna formuła, bardziej zbita, już właśnie do takiego naturalnego pędzla, bardziej odpowiednia. Tutaj mam bardzo fajny też kosmetyk, taniutki, Bell. Jest to rozświetlacz, który jak widzicie nie jest taki typowy, żółtawy, szampański, czy jakiś z chłodniejszą tonacją. To jest właśnie coś takiego brązo, rozświetlacz do opalenizny, naprawdę fantastyczny. Mam tutaj puder, który jest hitem światowym. Wszystkie youtuberki, mniejsze, średnie i te bardzo duże, mają ten puder i bardzo go chwalą, bardzo go lubią. Chyba ym, znalazłam jedną dziewczynę, która go nie chwali. Mówi, że on nie wygląda fatalnie, rujnuje makijaż, nie jest z niego zadowolona i woli zupełnie inne pudry. No ale ja muszę przyznać, że ja go bardzo lubię, ponieważ jest to puder, który e, ładnie zbierze e, ten, ten, tą lepką warstwę i on ładnie utrzymuje makijaż przez długie godziny. Chociaż ja mam skórę łaskawą, nie ma zbyt y, dużych problemów na przykład z mocnym przetłuszczaniem się, czy z taką nadmierną suchością, także ja jestem w tej takiej, wiecie, bardzo wygodnej strefie.
No akurat tutaj między moimi strefami na twarzy, między tłust, przetłuszczającą się a suchą też nie ma już zbyt dużej różnicy, to dla mnie ten puder jest fantastyczny. Drugi kosmetyk, o którym zapomniałam, naprawdę jakoś tak też ostatnim czasem nie miałam ochoty, aby sięgać po niego, to był błąd, bo to jest naprawdę bardzo fajny kosmetyk. To jest Glam Shop i mam tutaj bronzer, mam tutaj oczywiście tą folię jeszcze i jak trzeba, to ją ciężko stąd wyjąć, bo się przykleja, kombinuje, a jak nie trzeba, to sama wypadnie. Kosmetyk sam w sobie jest naprawdę fajny. Ja mam kolor kontur w kremie i to jest taki kosmetyk, który trochę inaczej wygląda w opakowaniu, a inaczej wygląda na, na buzi, ponieważ tutaj jest taki dość neutralny, z taką odrobinką chłodu, a jednak na policzkach trochę tego chłodu, tego sińca może wyjść, więc tutaj trzeba też na to zwrócić uwagę, ale jest to kosmetyk całkiem niezły. Niestety widzę, że już troszeczkę konsystencja się zaczyna zmieniać, zaczyna być bardziej taka zbita, więc to jest kosmetyk do y, używania tu i teraz. Nie trzymamy, nie trzymamy na super ważne okazje, tylko od razu używamy i zużywamy. Korektor też bardzo popularny swego czasu na internecie. Podobno to miał być jakiś zamiennik do, do Shape Tape. Ech, nie, to, to nie ta liga, nie, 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 nie dorasta do pięt, ale jest to korektor, który moim zdaniem za te pieniądze jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. On nie ma takiego krycia jak kamuflaż, nie przykryje sińców, nie przykryje jakichś mocnych zaczerwienień, niedoskonałości, ale jest to kosmetyk tak na co dzień, jak najbardziej na tak, z dobrym pudrem. Myślę, że może to być całkiem fajny, tani kosmetyk do codziennego makijażu. Mam przepiękny cień z Hean, mam go dzisiaj tutaj w wewnętrznym kąciku, piękny, niebieski. To jest chyba jedyny niebieski kolor, jaki ja mogę nałożyć bezpiecznie i dobrze się w nim czuć, bo ja niestety z niebieskim, z zielonym, z fioletem, który wpada w niebieskie tonacje takie bardzo chłodne, absolutnie nie będę się kolegować, źle w tym wyglądam, źle się w tym czuję, nie potrafię z tymi, z tymi kolorami obsługiwać też, natomiast żeby to jakoś fajnie wyglądało, ale właśnie taki jasny, błękitny, piękny, błyszczący kolor to jest zdecydowanie dla mnie. Mam tutaj też paletkę z Huda Beauty. Tutaj mamy błyskotki, bardzo ładne błyskotki i tutaj mamy też zielony i też niebieski, ale to już jest zupełnie co innego. Ja to bardziej, wiecie, w tych pozostałych kolorach, ale myślę, że w formie jakiegoś tam akcentu można by i te kolory użyć na przykład na dolnej powiece. Bardzo fajna paletka, taka bardziej uzupełniająca do, do matów, takich, takich klasyków. Mam też tutaj paletę z Huda Beauty z rozświetlaczami i tu jest przepiękny rozświetlacz, który naprawdę dawał mi bardzo dużo przyjemności. To jest ten różowy tutaj. Naprawdę bardzo ładnie wygląda jako toper.
Takie dość perłowe, intensywne wykończenie. Trudno tutaj dozować, aby wydobyć subtelność z tego kosmetyku. To już jest taka, wiecie, to już taka bomba, taki konkret, jak już jak nakładasz, nakładasz, to już wiecie, z jajem, z konkretną ilością i świecić jak gwiazda w różnych kolorach. Mam tutaj też bardzo fajną paletkę z Makeup Geek. Jest to marka, która już niestety nie funkcjonuje na rynku. Już tam chyba nie można kupić kosmetyków bezpośrednio nawet na tej stronie. Niestety Marlena mówiła, że no nie wygrała walki z pandemią. Bardzo trudno było w tym czasie organizować produkcję, bo nie było tego, nie było tamtego. Ciężko było znaleźć jakieś konkretne składniki, firmy się zamykały, trudno było znaleźć inne jakieś firmy, z którymi można było podjąć współpracę i cena też blokowała, więc niestety to wszystko przerosło, koszty wzrosły i postanowiła, że z marką się pożegna i wróci na stare śmiecie i zacznie nagrywać na YouTubie recenzje innych kosmetyków z innych firm. Mam tutaj bardzo fajną paletę, którą sobie zamówiłam już parę lat temu. Bardzo ją lubię. I mamy tutaj taki zestaw kolorystyczny. Niestety tak Wam pokażę, ale tutaj mam jeden cień, który jest rozwalony. On już taki do mnie dotarł. Niestety nie przetrwał podróży w stanie nienaruszonym, ale paleta sama w sobie jest naprawdę bardzo fajna. Cienie nie są podobne do Glam Shopu, bardziej do Anastazji bym powiedziała. Bardziej są takie miękkie, mocno napigmentowane, bardzo ładnie się blendują, łączą również z innymi markami i to sprawia, że przyjemność jest ogromna. Jeśli, jeśli robię makijaż tą, tą paletką, to zazwyczaj, zazwyczaj skomponuję makijaż bazując na jednej palecie. Czasem jakiś tam brąz czy coś takiego, wiecie, bardzo jasnego, cielistego muszę zapożyczyć z innej palety, ale ta paleta mi w zupełności wystarcza. Usta. Tutaj miałam jeden kosmetyk z Eveline, bardzo fajny błyszczyk, taki zwykły, standardowy, nic tutaj nadzwyczajnego nie ma. Ucieka z ust, odbija się wszędzie, na buziaku, na szklance, na filiżance, ale to jest taki bardzo wygodny, płynny, taki dość, można powiedzieć, lekko silikonowy w odczuciu błyszczyk. Mam tutaj też pomadę do brwi z Wet n Wild. Niestety bardzo denerwuje mnie to wąskie wejście tutaj do produktu. No naprawdę to jest na bardzo malutki pędzelek. Jak większy włożę, to nakłada się mi tylko na początek i na koniec. To było w filmiku, który zrobiłam z makijażem, z tymi kosmetykami. Naprawdę to jest takie trochę denerwujące i dość asymetrycznie nabiera się ten produkt i, i, no i trzeba uważać, żeby to no, równo ułożyć. To już nie daje takiej przyjemności, jakbym bym chciała. Mam tutaj maskarę Bum Bum, bardzo fajna, bardzo ją lubię, tania na wyprzedaży oczywiście w Rossmannie kupuję.
Szczoteczka taka maczuga z igiełkami. Bardzo ładnie zbiera rzęsy od nasady, dobrze pogrubia, może zlepić rzęsy, może zlepić je tak wiecie, trzy cztery w kupę i trzeba potem bawić się tym, ale ta maskara jest łatwa w użyciu, troszeczkę lepka, więc trzeba tutaj powoli, dwa, trzy ruchy i po prostu wystarczy. Jak przyschnie, to można jeszcze jedną warstwą tak od połowy na same końce nałożyć, bo ona raczej kiepsko wydłuża, bardziej skupia się właśnie na, na pogrubieniu, ale ja często łączę na przykład tą maskarę z Maybelline. Najpierw nałożę tamtą tak delikatnie, wyciągnę ile się tam da, a potem jadę z grubością. I, no i tak staram się często używać i naprawdę ten efekt jest taki konkretny, naprawdę bardzo fajny. Kredka z Glam Shopu, no nic powalającego, nic tutaj nadzwyczajnego, no zwykła kredka taka o, z chłodnym fioletem. Ja w sumie nie przepadam za tymi kredkami i tutaj nie mam na myśli tylko tą markę, ale ogólnie um, nie używam, nie wiem w sumie po co kupiłam, ale jak miałam jakąś fazę taką, <laughs> wiecie, na, na kosmetyki z Glam Shopu, brakowało coś tam do, do darmowej wysyłki, to dobierałam albo pojedyncze cienie, albo jakieś kredki, albo coś tam innego z wyprzedaży. No najlepszy wybór to akurat były pędzle, no ale czasem stawiałam na kosmetyki. Mam tutaj jeszcze też jeden cień z Inglota, bardzo ładny żuczek. Na swego czasu no to takie kolory to były pożądane i to było coś pięknego. A teraz ym, nakładam na kreskę, delikatnie wklepuję takim małym pędzelkiem i ta kreska nie jest taka, wiecie, zwykła, tylko ma takiego, takiego kopa, takiego powera, takie coś, coś innego. No zwykły brąz na powiece, kreseczka i no i ta kreska jest taka bardziej dyskotekowa. No i tutaj mamy jeden kosmetyk do, mm, można powiedzieć, lekkiego konturowania, ponieważ jak widzicie, ten kolor jest taki dość yy, brązowy. Jako rozświetlacz tutaj w tym miejscu jest dla mnie zbyt ciemny, więc nakładam go w formie takiego bronzera yy, bardzo delikatnie i wygląda naprawdę cudownie. Żałuję, że nie ma więcej kolorów. Może kiedyś dokupię, ale naprawdę bardzo fajny kosmetyk. Może z, z Charlotte Tilbury kupię kiedyś, bo, bo też widziałam dużo fajnych recenzji. Ludzie sobie tam kupują, chwalą i kupują ponownie. No, także super. No i to jest moja pierwsza część tego filmiku. Teraz Was zapraszam na shopping do moich szuflad. Będziemy wybierać kolejne kosmetyki na następne tygodnie. Mój pojemnik już czeka na to, co tam wrzucimy fajnego. Zacznijmy oczywiście od pierwszej szuflady. Mamy tutaj cienie, mamy tutaj pigmenty z Maka, cienie kremowe z Glam Shopu, tutaj jakiś inglot został. Tą paletkę sobie staram denkować, ale jeszcze, jeszcze tutaj nie będę Wam pokazywać, co jest w środku, bo <laughs> jeszcze nie ma specjalnie czym się pochwalić. Moje tutaj projekty. I tutaj mamy z tyłu tak, konturownię. Miałam ją wyrzucić podczas ostatnich e, zabaw ze sprzątaniem, takich naprawdę bardzo szybkich. Ale jakoś jeszcze się zastanawiam nad tymi bronzerami. Chyba je wywalę, a resztę sobie zostawię. Mam tu jedną paletkę z Hudy i dawno jej nie używałam i oczywiście zakoleguję z nią tutaj tym razem. Więcej tam nic z tyłu nie ma i lecimy do kolejnej szufladki, ale w sumie czekajcie, wróćmy, wróćmy, bo tutaj może, może ja sobie tu przykryłam i zapomniałam, że ja tu mam przecież cienie pojedyncze, po które warto sięgnąć. I ostatnio był kosmetyk z Hean, to teraz może weźmiemy coś z Maka i wezmę sobie taki bardzo ładny czekoladowy brązik. To jest jeden z dwóch cieni, jakie posiadam. No i z Glam Shopu można by wziąć taki ładny żółty, piękny kolor. W formie jakiegoś tam akcentu wrzucić do makijażu. No i teraz możemy iść do drugiej szuflady. Trochę się pustawo to robi, co mnie naprawdę bardzo cieszy. I weźmiemy sobie ten kosmetyk, bardzo łatwy róż w ogarnięciu, jeśli masz problemy z tym, zaczynasz się bawić z takimi kosmetykami, to myślę, że od tego można zacząć. I często w Biedronce ten kosmetyk jest na wyprzedaży, czasem też w Rossmannie i na stronie Eveline też można czasem fajne okazje wyhaczyć. Także ja mam na razie jeden kolor i kusi mnie, aby kupić więcej, ale to w sumie nie ma sensu, bo jak potem sięgam dość rzadko, to po cholerę mi trzy kolejne. Teraz będą kosmetyki do brwi. Mamy tutaj um, jakieś tam maskary, takie żele tego typu. Mamy tutaj dwa kosmetyki w formie um, takiej kremowej, no i mamy kredki. No i dzisiaj chciałabym wziąć kosmetyk, po który dawno nie sięgałam. To jest ta pomada z Wibo. No, podobno zamiennik do tego kosmetyku, do Anastazji. No, muszę przyznać, że podobny, ale nie taki sam. Jednak Anastazja moim zdaniem wygrywa odrobinę, ale, ale jest lepsza. Teraz kosmetyki do ust. Mamy tutaj Eveline, Sephorę, mamy Anastazję, mamy... Mamy co jeszcze tu w sumie mamy? Nie mamy zbyt wielkiego wyboru, bo trochę posprzątałam, trochę zużyłam, trochę jest w projekcie Zero, no i zostały nam właśnie głównie te trzy marki. I wezmę sobie, na chybił trafił oczywiście jakąś tam miniaturkę. One raczej mają takie dość nudowe, spokojne kolory. Pokażę Wam oczywiście później wszystko, jak to wygląda w środku. Kredki teraz nie chcę i zużyłam jedną maskarę. I popatrzcie, wróciłam do tej z Miss Sporty, kosztowała <laughs> dziewięć złotych, a naprawdę efekt Diora murowany. To ja oczywiście mówię o swoich doświadczeniach i um, mam takie właśnie porównanie. Bardzo fajna maskara, która lekko podkręca i fajnie wydłuża, podkreśla rzęski. Podobno do tej z Maybelline High Sky chyba.
Czy jak ona się tam nazywa. Napiszę Wam oczywiście tutaj, o której, o której myślę. I w sumie, w sumie, w sumie co? W sumie mogłabym ją wziąć. A co? Przypomnijmy sobie, jakie to były fajne kiedyś kosmetyki, bardzo tanie. Mamy tutaj jeszcze korektory i ostatnio stwierdziłam, że ten z Catrice pójdzie w ruch. Oj, przepraszam, tłukę się trochę. Dawno też nie używałam i mam podkład z tej serii, też bardzo lubię i chyba sparujemy dzisiaj właśnie tą markę. I tutaj mam jeszcze dwie bazy i rozświetlacz, na razie tyle. A to sobie używam od czasu do czasu, to pójdzie do zużycia, ale to w późniejszym terminie, jak skończę z Make Up Forever. Dobrze, teraz pójdziemy sobie do kolejnej szuflady. Tutaj mamy pudry, podkłady i wszystko się mi tu porozwalało, bo oczywiście wszystko się tutaj przesuwa. Trochę mniej podkładów mam, parę wyrzuciłam, parę oddałam w dobre ręce. Tu z tyłu też się bałagan zrobił, po prostu tutaj, gdzie róże są, to jest po prostu bida. No parę sztuk jak na mnie, to jest naprawdę bardzo biednie. No i mamy tutaj oczywiście pudry i w sumie może od pudrów zaczniemy. I jak już mówiłam o tej, o tym Catrice, no to proszę bardzo, mam też i puder, więc będziemy dzisiaj może w taki sposób sobie <laughs> robić kompozycję. Bardzo fajny puder, bardzo ładnie wygładza, lubię go. No i mam tutaj, jak mówiłam, właśnie też podkład z tej serii. Dawno go nie używałam, ale jest fajny, mocno kryjący dość i, i, i bardzo ładnie się utrzymuje na skórze przez wiele godzin. Następnym razem będziemy atakować Eveline, bo dawno tych podkładów też nie używałam. I teraz y, zaczniemy może od tej strony. Mam tutaj róże i no nie mam zbyt dużego wyboru, bo tutaj są rozświetlacze. Um, w sumie y, nie wiem nawet, co bym chciała wziąć, ale może weźmiemy ten z Makeup Revolution. Jedna sztuka, bardzo, bardzo lubię i on pójdzie do zużycia tylko jak zużyję Diora. <laughs> To jeszcze chwilę potrwa. Tak sobie już zaplanowałam już wcześniej, więc tego będziemy się trzymać. Także ląduje w pudełeczku. Teraz yy, rozświetlacze. I co by tu wziąć? Może coś tam z tyłu mamy fajnego. Jest M A C. To jest Soft and Gentle, tak. To jest ten taki kultowy kosmetyk, który jest praktycznie u każdej youtuberki, która ma swój kanał już około dziesięciu lat. To nawet dziewczyny go nie używają, tylko trzymają tak po prostu z sympatii, takiej czystej sympatii. I teraz będzie bronzer i bronzer weźmiemy też taki klasyk. Weźmiemy Hulę. Zużyłam mały, teraz został mi duży, może kiedyś się też doczeka tego czasu, że będę chciała go zużyć. Dobrze, teraz mamy tutaj już chyba wszystko.
I idziemy do ostatniej szuflady, gdzie mamy cienie. Dużo palet, dużo palet i też taki miszmasz mi się tutaj zrobił, też mi wszystko tutaj się tak porozwalało, ale czemu? Czyżby ktoś mi tutaj zwiedzał moje, moje rzeczy? Czyżby moje kochane, małe cudo tu było? I wezmę sobie tą paletkę. Chciałabym troszeczkę pobawić się tym kosmetykiem, bo, bo to jest nowość. O, właśnie, <laughs> mamy nowy kosmetyk. Tego jeszcze nie używałam. Za chwilę Wam pokażę, co jest w środku. Jak macie tą paletę, to dajcie znać, co o niej myślicie, jak Wam się podoba. I jeszcze chciałabym wziąć, mam tutaj dwie palety z Jaclyn, Jaclyn Hill. Oj, o tak to ma być, tak to ma być. I weźmiemy, a weźmiemy to. Teraz Wam pokażę, co jest w środku. Bardzo lubię to opakowanie, takie białe, czyste, proste, eleganckie. Bardzo się mi podoba. A ta wraca na swoje miejsce i może następnym razem będzie miała więcej. Tada! I jesteśmy już na finiszu prawie tego filmiku. Tak wygląda mój zestaw kosmetyków na najbliższe tygodnie. Popatrzcie, jak to fajnie wygląda mój zestaw pielęgnacyjny. Same kosmetyki prawie z Mia Cosmetics. Bardzo, bardzo je lubię. I tam z Eveline też jest trochę pielęgnacji, też jest całkiem niezła. E, zacznijmy może od podsumowania od tej strony. Popatrzcie, jak te rozświetlacze pięknie pasują do tej palety. To jest po prostu jak, no one są jak stworzone dla siebie, jak z jednej serii. Co będę najczęściej używać, to prawdopodobnie ten taki trochę brzoskwiniowo-brązowy rozświetlacz. Ten taki właśnie brązowy bardziej. Tego fioletu trochę chyba bym się bała, ale warto go spróbować oczywiście. No a tej limonki to raczej nie. Tam widzę, że coś swatchowałam wcześniej, ale raczej to nie będą moje klimaty. Jeśli chodzi o paletę, to zdecydowanie do Wenus, do tego cienia, w tą stronę. To tak. Plus jeszcze ten taki ciemniejszy, ładny brąz, to tak. A te trzy niestety są dla mnie zbyt jagodowe, zbyt takie chłodne i może w formie jakiejś kreski to bym je przemyciła, ale raczej, raczej nie na całą powiekę. Natomiast tutaj mamy też bardzo fajny zestaw kolorów, takich bardziej uzupełniających do takich chłodniejszych może brązów, do, do, do ciemniejszych kolorów, bardzo fajny. Nawet, nawet i ten taki khaki zielony, myślę, że w formie kreski, bardzo chętnie bym go y, używała. Tu jest mój ulubiony róż, bronzer, klasyk, cień też, one and done, czyli taki bardzo prosty makijaż, gdzie króluje jeden cień, może tam też kreska, no i jesteśmy gotowe do wyjścia. No i tutaj moja, moja ulubiona szmineczka w takim no, ładnym, różowym kolorze, no fajny, fajny zestaw. Róż z Eveline, piękny Cień taki dość złoto, słoneczny, taki radosny kolor, bardzo fajny. Rozświetlacz kultowy z Maka i muszę przyznać, że już robi się płaski na górze. No, w sumie po tylu latach, no to już by się należało już tutaj jakieś takie widoczne zużycie. No i mamy tu maskarę, no i, i pomadę do, do brwi, no i rodzinka z Catrice, ulubiana przeze mnie w całości. Tak prezentuje się zestaw, moim zdaniem całkiem, całkiem fajnie wszystko tutaj do siebie będzie pasować. No i oczywiście jak będę mieć możliwość i czas, będę starać się robić makijaż tymi kosmetykami. No i tutaj będą oczywiście jakieś pierwsze wrażenia na temat tej palety. Jak masz, to oczywiście daj znać, co o niej myślisz. Dzisiaj to wszystko. Widzimy się w następnym filmiku już niedługo. Pa!